Cześć, dzisiaj ponownie poruszę temat Civ siedem, tym razem ponieważ będziemy mogli sobie niedługo w nią pograć na V R-ze, co moim zdaniem rzuca nieco więcej światła na to, dlaczego gra wygląda jak wygląda, a o tym V R-ze i o tym w ogóle co sądzę o przyszłości serii dzisiaj poopowiadam. Jeśli materiał Ci się spodoba, zostaw suba, wesprzyj rozwój kanału, który jest bądź co bądź mały i prowadzę go z czystej pasji i za takie wsparcie będę naprawdę bardzo wdzięczny. Oczywiście tradycyjnie zachęcam też do pozostawienia swoich opinii w komentarzach, no i zapraszam do materiału. Cofnijmy się na sekundę do początku lutego. Karl Slatoff, czyli prezydent Take-Two, czyli spółki matki dwa K, czyli wydawcy wyprodukowanej przez Firaxis Civ siedem, wygłasza w ramach takiej sezonowej konferencji poświęconej wynikom finansowym wydawnictwa swój statement na temat wychodzącej premiery siódemki. To jest co prawda jeden akapit, a jest w nim cała masa korpobełkotu. Tam właśnie się znowu powtarzał We are excited, które stało się już w sumie memem. No ale Karl nie może być przecież aż tak naiwny, by nie zauważać nadchodzącej katastrofy, no bo z perspektywy tego, czym jest cała franczyza, to siódemka jest wieloaspektową katastrofą. Karl mówi tam nawet o premierze jedenastego lutego, co jest nieprawdą, ale to zostawmy. Karl mówi, że odbiór gry przez media jest bardzo pozytywny, tak, bo YouTube to oczywiście nie jest medium. Ważne, że Guardian dał dychę, tak jakby dychę dała Wyborcza, no szanujmy się. Karl mówi też, że sentyment graczy jest, uwaga, extremely positive. W tym momencie wiemy już, że nie ma sensu tego dalej czytać. To są oceny oficjalne na wewnętrzny użytek wydawcy, a my porozmawiajmy o faktach. Jedyna prawdziwa informacja podawana oficjalnie na zewnątrz to prawdopodobnie ta o rekordzie preorderów. Mówi się o sześćdziesięciu sześciu milionach dolarów brutto oczywiście, które miało spłynąć przed premierą od graczy do wydawcy. I na tej podstawie można oszacować, że sprzedaż ta przedsprzedażowa to jest około pięćset sześćset tysięcy kopii, bo wtedy schodziło sporo edycji tych premium, najdroższych za sto trzydzieści dolarów, pewnie częściowo też tych zwykłych, podstawowych. Jeszcze raz brutto, bo odliczając prowizję Steama czy Sony na Playaka, a także V A T w niektórych krajach, głównie w Europie, to netto wypadło pewnie to bliżej między czterdzieści, czterdzieści pięć, może pięćdziesiąt milionów. I tu zaczną się moje spekulacje, bo późniejsza popremierowa sprzedaż to jest prawdopodobnie dramat. Według różnych szacunków, mówię tu o portalach zajmujących się na co dzień takimi szacunkami, mówimy o około jednego miliona kopii łącznie. Ponieważ dotychczas cała seria, na przestrzeni oczywiście trzydziestu lat tam z kawałkiem, sprzedała się w siedemdziesięciu milionach kopii i każda sprzedawała się bardzo dobrze, to jeden milion siódemki w epoce masowej komputeryzacji i miliardach graczy na całym świecie to jest po prostu klęska. Nie wiemy, czy gra na siebie zarobiła. Firaxis zatrudnia około dwieście pięćdziesiąt osób. Ile średnio rocznie pracowało nad grą, nie wiemy, natomiast mniej więcej wiemy, ile trwała produkcja. Nie wiemy też, ile kosztował marketing, ale policzmy sobie tak na piechotę. Taka podstawowa matematyka mówi, że dwieście pięćdziesiąt osób razy około sto dwadzieścia tysięcy dolarów rocznie, bo takie się powiedzmy przyjmuje parametry w developmencie gamingowym, razy powiedzmy trzy lata takiej produkcji zasadniczej, to jest dziewięćdziesiąt milionów dolarów. Prace nad grą zaczęły się jeszcze przed rokiem dwa tysiące dwudziestym, ale liczmy te trzy lata ostatnie powiedzmy jaką tą fazę zasadniczą, gdzie pracował pełny skład, a wcześniej to pewnie była tylko garstka osób.
No i marketing, który w grach triple A, a to jest pełnoskalowy triple A, pochłania nawet i kilkadziesiąt procent dodatkowego budżetu. I to jest w związku z tym wartość w sumie nie mniejsza niż sto milionów, może sto pięćdziesiąt milionów. Ale nawet jeżeli przyjmiemy ostrożnie, że gra kosztowała tylko w cudzysłowie sto baniek, to nie ma takiej opcji, po prostu nie ma, żeby sprzedaż jednego miliona kopii to pokryła. Ta liczba musiałaby się co najmniej podwoić, a nawet i potroić, nie mówiąc już o zyskach, bo przecież gry robi się, żeby zarabiać, a nie żeby zwracać koszty. Jeszcze długo przed premierą mówiłem, że prawdziwy sukces to będzie wolumen pięć sześć milionów, może cztery. To był taki minimum moim zdaniem, który ja szacowałem, poziom jakby sensowności inwestycji w tego typu produkcję. Take-Two to jest potentat, ma w portfolio całą masę tytułów, I P-ków i tak dalej. Wiadomo, że perłą w koronie jest G T A. Wiadomo też, że dla większości graczy gry kończą się na tytułach, gdzie chodzi ludzik i strzela albo bije mieczem, a jakieś tam strategie to być może w ogóle nawet nie są gry. Ale księgowi Take-Two muszą wiedzieć i na pewno wiedzą, że w koronie tej firmy obok G T A znajdują się inne gierki i nie tylko są to takie tytuły jak Red Dead Redemption czy Borderlands, ale że wśród powiedzmy pięciu najważniejszych, najbardziej dochodowych marek, y, dla Take-Two należy właśnie Cywilizacja. Ona dotychczas generowała wolumeny nieporównywalne do żadnej innej singlowej strategii i mówimy tu naprawdę o potężnej marce, a w swoim segmencie prawdopodobnie marce największej. I księgowi muszą wiedzieć, że na tym trzeba zarabiać, nie można tego tak po prostu zbagatelizować, odpuścić i zmarnować. Tymczasem gra dryfuje w coraz gorszym kierunku. Nikt już, jak sądzę, nie panuje nad całą tą operacją. Z jednej strony mamy frustrację graczy, która się utrzymuje, a wręcz może i pogłębia. Jest co prawda grono osób twierdzących, że to jest najlepsza civka ever. Ale wiecie, jest też grono osób uważających, że na przykład Diablo cztery to jest najlepsze Diablo ever, a tak zdaje się nie jest. Żeby nie było, ja się na Diablo nie znam i nie chcę się tu jakoś rozwodzić, ale na tyle, na ile rynek śledzę, a śledzę dość uważnie, to takie porównanie nie jest chyba jakimś specjalnym nadużyciem. Gra po prostu polaryzuje, niemniej z przewagą negatywów. Oceny są fatalne, w sensie nigdy w serii tak złe nie były. Sprzedaż siadła, poprawek, o które nawet ci nieliczni, którzy wciąż przy grze trwają, a wręcz błagają o te poprawki, też nie ma za wiele. Są zbyt późne, są zbyt małe, a trzeba sobie też powiedzieć, że nawet te poprawki natury quality of life, te wszystkie U I i tak dalej, no one poprawią grę, ale nie zrobią z niej mega hitu, bo podstawy, których naprawić się już chyba nie da, też szwankują. No a Ed Beach robi dobrą minę do złej gry, podobno zresztą, ale tylko podobno. Pomysł Eda na gry był nieco inny, nawet miał przygotowany jakiś koncept, może nawet jakiś wstępny build, no ale został wyprostowany i poproszony, tu oczywiście cudzysłów, o przygotowanie czegoś innego, czegoś, co finalnie właśnie dostaliśmy. No ale może to są tylko plotki bezpodstawne, w sumie bez większego znaczenia, bo finalnie i tak liczą się przecież rezultaty. W grę gra obecnie zatrważająco mało ludzi. Ja nawet nie mówię o tym, że mniej niż w szóstkę, bo to nie jest aż tak ważne, bo w szóstkę po jej premierze też przez jakiś czas grało mniej osób niż ówcześnie w piątkę.
Ale skala negatywnych zjawisk nie była wtedy aż taka. Civ sześć spotykało się z krytyką, ale znacznie, znacznie mniejszą. Ale to jeszcze jest nie wszystko, bo w Civ siedem gra mniej ludzi niż nawet w piętnastoletnią piątkę. Ja to przewidziałem, mówiąc nieskromnie, spodziewałem się tego jeszcze przed premierą, widząc po prostu, z czym będziemy mieli do czynienia po pierwszych przedpremierowych prezentacjach gameplayów. Podejrzewam zresztą, że w siódemkę gra pewnie teraz mniej ludzi niż w dwudziestoletnią czwórkę, chociaż tego się raczej nie dowiemy, bo czwórka to jest gra de facto spoza Steama. No i to jest katastrofa. Co gorsza, sentyment wokół gry jest tak zły i jego natężenie jest tak duże, że potencjalni nowi nabywcy nie dostają w sumie argumentów, by jednak grę kupić, bo oni patrzą, że o, reviews nisko, słabo, no to co ja się będę pakował. I ja się też nie dziwię, bo gdybym sam miał polecić tą grę, albo w ogóle cokolwiek innego z serii cywilizacji, to zdecydowanie poleciłbym którąkolwiek ze współczesnych, czyli tam powiedzmy między czwórką a szóstką, to już w zależności od indywidualnych preferencji, no ale na pewno nie siódemkę, no nie dzisiaj, nie w tym stanie. Gdyby ktoś mnie o to zapytał w cztery oczy, to po prostu nie mógłbym uczciwie odpowiedzieć inaczej. Firaxis za to skupia się na masowej produkcji D L C, za które wzięło już hajs przed premierą, więc musi łapać dwie sroki za ogon, a jeszcze muszą równocześnie rzeźbić cywkę na V R-a. No może nie rzeźbić bezpośrednio, bo robi to inne, dedykowane V R-owi studio, ale coś tam muszą dłubać, konsultować, pilnować, bo widnieją tam jako, powiedzmy, że w cudzysłowie współproducent, kooperant. Muszą to robić, żeby im się kolejny front nie posypał. I przejdźmy do tego V R-a. Wiele osób mówiło, zresztą ja też, że ta siódemka to taka jakaś mobilkowa. Tymczasem ona nie mobilkowa, tylko V R-owa, jak się okazało. I tego chyba nawet najwięksi myśliciele by nie wymyślili. O tym V R-ze mówiło się już wcześniej, tuż po premierze pojawił się taki pierwszy mały teaser, ale tak na dobre karty wyłożono na stół dopiero niedawno, a ostatnio temat został ponownie podbity kolejnym takim już dłuższym trailerem. Trailerem, który ma prawie siedemdziesiąt procent reakcji negatywnych, znaczy łapek w dół na YouTubie. Nawet nie dlatego, że ktoś tam robi V R-a tak w ogóle, chociaż to pewnie też. Ale Firaxis jest dosłownie zalane komentarzami w stylu weźcie się za naprawianie gry na P C czy konsolę, zamiast robić jakieś V R-y. I to jest wyraz frustracji, o której już wspominałem, bo grę robi jednak inne studio, to znaczy Playside Studios. I choć w partnerstwie z Firaxisem, to jednak nie ludzie z Firaxisu robią tam pewnie główną robotę i raczej nie odciąga ich to jakoś mega mocno od prac nad wersjami pecetowymi i konsolowymi, ale nie znaczy to, że Firaxis do tej gry nic nie ma, bo jak mówiłem, najpierw musieli zrobić jakąś tam bazową siódemkę na P C, tak by dało ją się potem sportować na V R-a, a być może nawet nie tyle sportować, co po prostu tworzyć te dwa produkty równocześnie. I teraz tak, ja sobie poszydziłem ze statementu pana Karla na początku, a za chwilę sam powiem o rzeczach, które mogą się źle zestarzeć i potem będzie mi to wytykane, jakie to ja farmazony opowiadałem, no ale co tam, róbcie screeny najwyżej. Otóż od samego początku mówiłem, że cała ta operacja pod tytułem Rewolucyjna Civ siedem wygląda mi na próbę całkowitego przebudowania modelu biznesowego gry.
Nie robiłem na ten temat całych materiałów, nie mówiąc już o tym, że te domysły miałem, zanim w ogóle założyłem kanał, ale w paru materiałach, w pojedynczych zdaniach albo gdzieś z prywatnego konta w postaci komentarzy pod innymi cudzymi filmami sugerowałem, że może do czegoś takiego dojść. Po prostu za dużo naraz widziałem dziwnych ruchów, dziwnych zmian w gameplayu i tak dalej. Podejrzewałem mianowicie, że z jakichś powodów wydawca uznał, że klasyczny model gier cztery X się chyba skończył, to znaczy w jego ocenie. I to może nawet i prawda, ale zostawmy to na razie na moment. Kiedyś na przykład potęgą były singlowe R T S-y, a dziś to jest nisza nawet w strategicznej niszy. Ostatnie premiery cztery X gier tego typu mogą sugerować, że coś się skończyło, bo tu mamy niewypał za niewypałem i że tu być może nie ma już przestrzeni na dziesiątki milionów kopii, jak to jeszcze dekadę temu było. Przypuszczałem więc, że mogą pójść w kierunku gry bardziej multi, może nawet jakąś formułę free-to-playa z masą mikropłatności, że siódemka to albo taki etap przejściowy, albo po prostu platforma, w oparciu o którą zbuduje się później grę mobilną, więc najpierw ją do tego trzeba między innymi mechanicznie przygotować, a może coś w formule sieciowej gry się pojawi, nastawionej na przykład na jakieś tam potyczki w ileś tam osób, całkowicie odpuszczając sobie singla. No wiecie, o co mi chodzi, narobi się masę skórek, odznak, buffów, bonusów i tak dalej. I tak się będzie monetyzowało wtedy tą markę. Gdy spojrzymy na wspomniane wcześniej R T S-y i na to, jaki bieg historii nadała seria Warcraft, no przecież to jest idealny przykład na to, jak pewna firma kiedyś właśnie wyprzedziła trendy, a może nawet je zbudowała. No bo Warcraft to był świetny, klasyczny singlowy R T S, aż do wyjścia WoWa. I on zmienił wszystko. I P zostało, ale gra się zmieniła, zmienił się segment gier strategicznych, zmieniła się w ogóle cała branża. I może ktoś w Firaxis albo po stronie wydawcy serio stwierdził, że czas na zmiany i to takie, które de facto zakończą istnienie klasycznej singlowej cztery X-owej cywilizacji. Nie zakładałem jednak, że oni chcą to zrobić na V R-ze. A wygląda to tak, że niektóre rozwiązania zostały opracowane z góry w ten sposób, by pasować do multiplayera w V R. Bo choć single też tam będzie, tego trybu nie kasują, to tak naprawdę nie mam pojęcia, ile osób chciałoby grać w Civkę na V R-ze w singlu. Podam jakieś takie przykłady, no chociażby fakt, że gra jest znacznie prostsza i krótsza. Na dodatek jest pocięta na sztywne, potencjalnie grywalne samodzielnie etapy, czyli epoki. Ponadto od początku deweloperzy sygnalizowali, że to ma być taka edycja najbardziej beginner friendly i to patrząc tak gameplayowo, ale też wiele elementów U I tak wygląda, jakby było robione no bynajmniej nie pod typowo pecetową wersję. I oni oczywiście mogli, a może nawet powinni się pokusić o zrobienie całkowicie odmiennych interfejsów, a może nawet niektórych fragmentów gameplayu, osobno dla wersji P C, osobno dla V R-a, ale nie, no postanowili pójść po taniości i sprowadzić to wszystko do wspólnego mianownika dla odmiennych platform, a tym wspólnym mianownikiem, ze względu na swoje ograniczenia technologiczne i funkcjonalne, no będzie po prostu V R. Sumując, moim zdaniem to P C został podporządkowany V R-owi, a nie odwrotnie. I tu taka dygresja. Jest coś takiego jak Tabletop Simulator. Posiadam, czasem używam, polecam. To jest platforma do ogrywania planszówek na P C, także w V R-ze.
Może więc ktoś postanowił pójść dalej i taką klasyczną grę cztery iks przerobić nie tyle na planszówkę, co po prostu dostosować ją do takiego modelu właśnie planszówkowego. To jest albo geniusz, albo szaleństwo. Ja się nie znam, nie wiem, ale grosza na tego V R-a bym nie postawił. No bo tak, kont Steam jest ponad sto trzydzieści milionów. Konsol globalnie to są setki milionów. O smartfonach nawet nie mówię, bo to są miliardy. Ale V R? Ile tego jest? Ile jest tego realnie, w sensie regularnie używane do grywania różnych gier? Zwłaszcza że mówimy w kontekście Civ siedem chyba tylko o V R-ze od Mety, ten MetaQuest trzy. Więc to jest jakby tylko fragment tej niszy. Duży, ale jednak tylko fragment. No i w końcu ile z tych osób gra do ciężkiej cholery w strategię? W strategię na V R-ze? Znaczy, w planszówki to jeszcze spoko, bym zrozumiał, ale komputerowe, singlowe strategie? Nie wiem ile kopii, na co można liczyć, wchodząc na rynek, który jest znacznie mniejszy i który jest znacznie mniej adekwatny dla gatunku, o którym mówimy. W klasie P C singlowe strategie to około dwa do trzech procent rynku. W konsolach pewnie nawet jeszcze mniej. Ale na V R-ze to są, podejrzewam, wartości po prostu homeopatyczne. Na dodatek ten V R to jednak, powtórzę się, bardziej pod multi niż solo, chociaż to solo będzie dostępne, przy czym trudno mi sobie wyobrazić powód, w którym na przykład ja miałbym grać w Civkę na V R-ze. I raczej się nie pomylę, gdy powiem, że takich osób nie jest pewnie zbyt dużo. Patrzę zresztą na ten trailer i nie ogarniam, jak można grać strategię tego typu, mając widoczność na poziomie dosłownie kilku heksów w każdą stronę. Może ja czegoś nie rozumiem, może ktoś mi to wyjaśni w komentarzu, o co tu chodzi. Chyba nigdy nie widziałem na żadnym cudzym gameplayu z peceta, żeby ktoś prowadził rozgrywkę na takim przybliżeniu ekranu. No w Civkę i inne tego typu gry gra się na jednak większym oddaleniu. A na V R to chyba norma, no chyba że to tylko taki na użytek trailera zbliżenie zastosowane. Nie wiem, ale chętnie się dowiem. Może ktoś mi to wytłumaczy. Nie mam nic do V R-a jako takiego, serio, niech każdy sobie tam gra jak mu się podoba. Zastanawiam się tylko, czy w kontekście tej konkretnej gry ma to sens. I jeszcze raz powtórzę, gdyby to było jeszcze całkiem nowe I P, to niech sobie tam robią co chcą. Ale nie potraktowanie legendarnej marki w celu podbicia hype'u dla platformy moim zdaniem mało rokującej. Ale wracając, ile tego może być na V R-ze? zero przecinek dwa procent rynku? zero przecinek dwa z powiedzmy bardzo optymistycznie, docelowo dwudziestu milionów urządzeń, bo obecnie MetaQuest trzy ma bardzo daleko do tego wolumenu. To o czym my mówimy? O kilkudziesięciu tysiącach kopii? To ile milionów graczy poświęcono na poziomie designu, a później już po prostu na poziomie roboczo godzin w dopieszczaniu gry, testowaniu i tak dalej? Ile milionów graczy poświęcono z pecetów, żeby uzyskać takie wartości na V R-ze?
Moim zdaniem seria Civ została zabita świadomie w poszukiwaniu jakichś alternatyw biznesowych, tylko że coś im nie wyszło. Obłęd od geniuszu oddzielają niekiedy po prostu osiągnięte rezultaty, a tutaj wynik jest jaki każdy widzi. Civ siedem jako gra za chwilę może być martwa i może się okazać, że będzie w nią grało trzy tysiące ludzi dziennie. Ale nie w tym rzecz, bo są też wcześniejsze edycje i ludzie pewnie będą w nie grali tak jak grają dzisiaj, więc pośród graczy seria nadal będzie żyć. Ale seria właśnie się moim zdaniem zakończyła w tym sensie, że pełnoskalowej, singlowej kontynuacji chyba już nigdy nie zobaczymy. Jeśli pożyję wystarczająco długo, to może doczekam się jeszcze jakiegoś sentymentalnego powrotu, jak na przykład teraz powracają Heroski z Olden Erą i one nawiązują przecież do trójki przede wszystkim, a nie do najnowszych dzieł chronologicznie patrząc, albo jak Pioneers of Pagonia, które wprost odwołują się do dziedzictwa Settlersów, pierwszych Settlersów. Grę tworzy zresztą Volker Wertisch, autor pierwowzoru, który nie może używać tej marki, bo mają Ubisoft, który zresztą zdążył ją zaorać. Pionierzy też próbują powrócić do klasycznej formuły Settlersów, całkowicie ignorując te najnowsze edycje przecież. I moim zdaniem Civ osiem nie będzie. Może będzie jakiś kiedyś powrót do serii, taki sentymentalny, nostalgiczny. Ktoś weźmie i coś zrobi. Mi na przykład marzyłby się powrót w postaci Civ cztery, takiego jakiegoś, nie wiem, remake'u, idealnie na heksach, bo on jest chyba taki bardziej właściwy obecnym standardom. Tu oczywiście też widzę pewne ryzyka, bo w przypadku takich wznowień i tak zawsze dochodzi do jakichś kontrowersji, czy to mówimy na przykład o Gothicu, czy Olden Erze. Pojawiają się dwa obozy, jedni mówią, że to jest super giga turbo pomysł, drudzy mówią, że to jest jakaś tam, nie wiem, niegodna klasyka, kontynuacja. Nie wiem, jakby wyglądała taka Civ cztery albo gra podobna, tylko po prostu ze względów licencyjnych pod inną nazwą. Nie wiem, co by o niej pomyślał, no ale jestem ciekaw, jakby to mogło wyglądać. No dobra, na koniec krótko o kolejnym materiale, który się pojawi, bo będzie bardzo niszowy. Powiedziałbym, że pod względem zainteresowania biegunowo odległy od Civ siedem i zobaczymy, jaki będzie jego odbiór, zainteresowanie i tak dalej. Pojawi się pewnie w poniedziałek, więc jeśli nie chcesz go przeoczyć, to wiesz, co robić. No i cóż, tyle na dziś. Do następnego. Cześć.